Ile kilokalorii powinieneś codziennie jeść, żeby utrzymać swoją masę ciała? Zobacz, jak możesz to samodzielnie sprawdzić. W wyszukiwarce musisz wpisać kalkulator C P M. Tu się wyświetla dużo różnych opcji. Ja ostatnio lubię korzystać z tego konkretnego. Wchodzimy sobie i teraz jest kilka informacji, które musimy zmienić. Kobieta czy mężczyzna. Wybierzemy sobie przykładowo kobieta, która ma dwadzieścia lat, sto sześćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i pięćdziesiąt pięć kilo wagi. Teraz sobie wybieramy jej poziom aktywności fizycznej. Właśnie dlatego ten kalkulator wybrałam, bo tu mamy ją dokładnie opisaną, co oznacza, e, na przykład mało aktywny tryb życia, gdzie treningi są okazjonalne. I teraz wyskakują dwie wartości. Pierwsza to podstawowa przemiana materii, gdzie jest tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Ta wartość Ci powie, ile energii potrzebujesz do przeżycia, czyli jakbyś się w ogóle nie ruszał, leżał tylko w łóżku i nie wykonywał żadnej aktywności fizycznej. Poniżej tej wartości nie powinno się schodzić, nawet na redukcji. Natomiast to, ile powinieneś jeść, to jest ta druga wartość, całkowita przemiana materii. Przy tej aktywności fizycznej, którą ostatnio wybrałam, jest to dwa tysiące czterysta trzydzieści osiem kilokalorii. Tyle jest potrzebne, żeby utrzymać swoją masę ciała. Nie zapomnij zaobserwować po więcej treści.